Podczas pierwszego odcinka powiedziałeś, że Sławomir zmienił twoje życie. Przed waszym poznaniem byłaś zupełnie inną osobą.
Mhm. Tak.
Czy mogłabyś rozwinąć ten wątek, o co chodzi?
O właśnie, no bo też bym tego chciał posłuchać, nie? O co chodzi?
<laughs> Wiesz co, ja generalnie jak zdawałam do szkoły teatralnej, to raczej szłam w dramę i to, że jestem aktorką dramatyczną, teatralną, że będę recytowała w Norwida, w którym się czułam fantastycznie, że raczej Ofelia, że będę scenicznie samobójstwa po prostu popełniać, wiesz, że będę się rozrywać na części, rozdawać swoją duszę i ludzie będą się mogli we mnie, wiesz, jak w zwierciadle oglądać to, jakby tam sobie przeżywać i się z tego oczyszczać. I wiesz, wszystko na bólu, na smutka, Sławomir się pojawił, był jakbyś była tak uprzejma, wiesz, radość ludziom dać, bo tego ludziom jest potrzeba, nie smutku, nie rozpaczy, nie tragedii, nie jakiegoś syfu, tylko zwykłej radości.
Zapuścił wąsa po prostu.
Żeby tak, żeby <laughs> tak, i żeby po ciężkiej, wiesz, żeby po ciężkiej pracy, jak ludzie wchodzą, wiesz, wracają do domu, żeby sobie włączyli coś fajnego, radosnego, żeby to było coś pozytywnego, więc absolutnie jakby wyłączył tą taką smutną część mnie, uruchomił taką pozytywną i tego, że zacząłem się w ogóle uśmiechać, śmiać się.
I od razu się uśmiechnęła. <laughs>
No.
Ale tylko artystycznie, czy życiowo też?
No życiowo też oczywiście. Nie? Jezu, to...
Czyli ty też życiowo byłaś taka drama rozrywana na kawałki?
Znaczy tak raczej smutna, w ogóle się nie uśmiechałam, taki wiesz, znaczy ja...
Chodziła na czarno ubrana, teraz nie
Co... <laughs> Nie,
Włosy też miała czarne wtedy.
chodzi, nie?
włosy miałam czarne, tak, wszystko czarne miałam i wiesz co, ja miałam taki...
<laughs> Czarne włosy miała. W ogóle podobna była do Fridi Kahlo.
Tak, tak, miałam taką jedną brew zrośniętą, wiesz, no, serio.
Jedną brew miała zrośniętą. <laughs>
Brat powiedział, weź, zrób coś z tym, siostra.
Zrób sobie z tym siostrę coś.
<laughs> Nie.
No ale skąd to się wzięło?
Wiesz co, no i miałam taki, no, taką, no, jakieś takie wewnętrzne poczucie takiego smutku, niesprawiedliwości świata i tego, że to tak, to zło, które gdzieś tam na świecie było, że jakby na mnie to bardzo tak działało i starałam się jakby z tym też funkcjonować. Też miałam taką sytuację rodzinną, że mój tato przez całe moje życie był chory i cały czas jakby żyliśmy z bratem i z moją mamą w cieniu strachu, nie? Na przykład jeżeli któreś z nas dzwoniło do siebie wcześniej niż godzina 15:30, to wiedzieliśmy, że coś się stało z tatą i wtedy to był w ogóle największy stres w moim <laughs> życiu. Serio, to jest masakra. A po 15:30 spokojnie można telefon odbierać. Tak do tej pory. <laughs> Te wcześniej to są stresujące i chyba też jakby to było taki rodzaj oswajania po prostu takiego, wiesz, strachu, odejścia, straty. No.
A myślisz, że ta drama, w którą chciałaś grać, dałaby ci taką popularność, jaką teraz masz?
A oczywiście, że nie.
Żebyś tam niszowa była sobie w teatrze na deskach.
Tak, tak, ale ja to bardzo też lubię. Ja w ogóle kocham zapach teatru, desek, wiesz, tego kurzu całego. Ja bardzo, bardzo to lubię, ale jakby no też to teatr nie jest przestrzenią, wiesz, też niestety do zarabiania pieniędzy, niestety. Raczej to można robić hobbystycznie. No bo tak naprawdę, no jeżeli chodzi o jakieś pieniądze są, to jest niestety rozrywka. Nie?
No i dobrze wybrałaś, dziękuję bardzo. <laughs>